Czy wiedziałeś, że tylko jeden procent mężczyzn posiada pewne cechy, które kobiety naprawdę uwielbiają? Dzisiaj mamy drugą część naszej serii o tych unikalnych właściwościach. Jeśli jeszcze nie widziałeś pierwszej części, koniecznie ją sprawdź. Link jest w opisie poniżej. Od opanowania inteligencji emocjonalnej po zachowanie odrobiny tajemniczości, te cechy mogą zmienić twoje relacje. Zostań z nami do końca, aby dowiedzieć się, jak możesz rozwijać te jakości i wnieść swoje związki na wyższy poziom. Czy wiedziałeś, że inteligencja emocjonalna może naprawdę odmienić twoje relacje? Chodzi o zrozumienie i zarządzanie swoimi własnymi emocjami, a jednocześnie o wychwytywanie emocji innych. Kobiety uważają mężczyzn z wysoką inteligencją emocjonalną za bardziej dojrzałych, wiarygodnych i atrakcyjnych, ponieważ pokazują, że potrafią radzić sobie ze stresem, wczuwać się w uczucia innych i skutecznie komunikować. Wyobraź sobie to. Masz intensywną rozmowę z partnerką. Zamiast reagować impulsywnie lub defensywnie, zatrzymujesz się na chwilę, aby zrozumieć zarówno swoje emocje, jak i jej. Odpowiadasz spokojnie, uznając jej uczucia i konstruktywnie, podchodząc do problemu. Taka postawa może rozładować sytuację i zbudować zaufanie, pokazując jej, że jesteś stabilnym i wspierającym partnerem. Badania opublikowane w Journal of Personality and Social Psychology podkreślają, że inteligencja emocjonalna jest silnym wskaźnikiem satysfakcji w związkach. Kobiety doceniają mężczyzn, którzy potrafią wczuć się w ich uczucia i skutecznie komunikować. Rozwijając tę umiejętność, nie tylko poprawiasz swoją relację, ale także wzbogacasz swój osobisty rozwój. Aby rozwijać inteligencję emocjonalną, ćwicz uważność, aktywne słuchanie i empatię. Bądź świadomy swoich emocjonalnych zapalników i ucz się nimi zarządzać. Kiedy potrafisz poruszać się wśród swoich emocji i zrozumieć uczucia partnerki, tworzysz głębsze i bardziej znaczące połączenie. Jeśli to się zgadza, nie zapomnij kliknąć „Lubię to”, aby wesprzeć kanał. Przejdźmy do humoru, jednego z najpotężniejszych narzędzi w budowaniu silnych emocjonalnych więzi. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy potrafią je rozbawić. Dobry humor nie tylko sprawia, że interakcje są przyjemniejsze, ale także tworzy pozytywną i odprężoną atmosferę. Ważne jest jednak, aby zrównoważyć bycie zabawnym z szanowaniem drugiej osoby. Pomyśl o tym scenariuszu. Jesteś na pierwszej randce i postanawiasz podzielić się zabawną, lekką historią o świeżej wpadce. Może to o tym, jak próbowałeś ugotować wystawny posiłek i skończyłeś z małym pożarem w kuchni. Ona się śmieje, napięcie znika, a rozmowa płynie bardziej naturalnie. Humor może być doskonałym sposobem na przełamanie lodów i zbudowanie relacji.
Z badań opublikowanych w Evolutionary Psychology wynika, że humor jest związany z inteligencją i kreatywnością, cechami, które kobiety uważają za bardzo atrakcyjne. Śmiech uwalnia endorfiny, tworząc poczucie szczęścia i połączenia. To sposób na pokazanie swojej wesołej strony i sprawienie, by czuła się przy tobie komfortowo. Ale pamiętaj, że humor nigdy nie powinien być kosztem szacunku. Unikaj żartów, które mogą być obraźliwe lub umniejszające. Celem jest sprawić, by czuła się dobrze, a nie niewygodnie. Dobrze wymyślony żart lub zabawne dokuczanie mogą stworzyć niezapomniane i przyjemne doświadczenie. Podziel się swoją najzabawniejszą historią z randki w komentarzach poniżej. Zobaczmy, kto ma najlepszą opowieść. Tworzenie emocjonalnie bezpiecznego środowiska jest kluczowe dla zdrowego i trwałego związku. Kobiety muszą czuć się komfortowo, będąc podatnymi i wyrażając swoje uczucia bez obaw o osądzenie czy kpinę. To poczucie bezpieczeństwa sprzyja bliskości i zaufaniu, sprawiając, że twoja więź staje się silniejsza i bardziej odporna. Wyobraź sobie, że masz głęboką rozmowę z partnerką. Ona dzieli się osobistym problemem, który ją trapi. Zamiast lekceważyć jej obawy lub od razu próbować naprawić sytuację, słuchasz uważnie, potwierdzasz jej uczucia i pocieszysz ją. To sprawia, że czuje się doceniana i zrozumiana, wzmacniając waszą więź i pokazując jej, że naprawdę zależy ci na jej dobrym samopoczuciu. Badania w Journal of Social and Personal Relationships podkreślają znaczenie emocjonalnego bezpieczeństwa w utrzymywaniu silnych, długotrwałych relacji. Bycie wspierającym i rozumiejącym partnerem pokazuje, że dbasz o jej dobre samopoczucie i jesteś zaangażowany w związek. Gdy czuje się bezpiecznie, aby wyrażać swoje emocje, pogłębia się związek i zaufanie między wami. Aby stworzyć emocjonalne bezpieczeństwo, ćwicz aktywne słuchanie. Okazuj empatię i unikaj osądzania. Upewnij się, że wie, że może dzielić się swoimi myślami i uczuciami bez obaw o negatywne konsekwencje. Taki poziom zrozumienia i wsparcia może naprawdę odmienić jakość waszego związku. Ambicja i pasja to niezwykle atrakcyjne cechy. Kobiety naturalnie przyciągają mężczyźni, którzy mają jasno określone cele i są pasjonatami tego, co robią. Ta determinacja i poczucie celu sygnalizują, że jesteś zmotywowany i skoncentrowany, co jest bardzo pożądane w partnerze. Wyobraź sobie, że rozmawiasz z kobietą o swoich celach i pasjach. Mówisz o projekcie, nad którym pracujesz, hobby, które kochasz lub długoterminowym celu, który chcesz osiągnąć. Twoje entuzjastyczne podejście jest zaraźliwe, a ona widzi w tobie mężczyznę o jasno określonym kierunku i celu. Ta pasja i ambicja są nie tylko inspirujące, ale także dają jej pewność, że masz plan na swoją przyszłość.
Badania w Personality and Individual Difference pokazują, że ambitni ludzie są postrzegani jako bardziej pożądani partnerzy. Ambicja oznacza, że nie jesteś zadowolony z przeciętności i zawsze dążysz do poprawy, co może inspirować i motywować twoją partnerkę. Kobiety chcą być z kimś, kto ma determinację i wizję swojej przyszłości. Aby rozwijać ambicje i pasje, ustalaj sobie wyraźne cele i podejmuj działania, które cię pasjonują. Dziel się swoimi marzeniami i aspiracjami z nią, a także angażuj ją w swoją drogę. To sprawi, że nie tylko będziesz bardziej atrakcyjny, ale także zbudujecie głębszą więź, wspierając się nawzajem w dążeniu do celów. Jeśli podobały Ci się te spostrzeżenia, rozważ subskrypcję, aby uzyskać więcej wskazówek na temat budowania silnych relacji. Wiedza o tym, jak zdrowo radzić sobie z konfliktami, jest niezbędna w każdej relacji. Kobiety cenią mężczyzn, którzy potrafią spokojnie i konstruktywnie rozwiązywać problemy, nie uciekając się do krzyku, obwiniania czy pasywno-agresywnego zachowania. Umiejętność efektywnego rozwiązywania konfliktów pokazuje dojrzałość i emocjonalną stabilność. Wyobraź sobie taką sytuację. Ty i twój partner macie niezgodę. Zamiast zaostrzać sytuację złością lub zamykać się w sobie, spokojnie omawiacie swoje perspektywy i aktywnie słuchacie siebie nawzajem. Uznałeś jej uczucia, potwierdziłeś jej obawy i wspólnie szukaliście kompromisu, który pasuje do was obojga. To podejście nie tylko rozwiązuje konflikt, ale także wzmacnia waszą relację, pokazując, że potraficie wspólnie przezwyciężać wyzwania. Badanie opublikowane w Journal of Marriage and Family wykazało, że skuteczne rozwiązywanie konfliktów jest kluczem do satysfakcji małżeńskiej. Bezpośrednie podejście do problemów, otwarta komunikacja i znajdowanie rozwiązań, które działają dla obu partnerów, są kluczowe dla zdrowej relacji. Pokazując, że potrafisz konstruktywnie radzić sobie z niezgodami, udowadniasz, że jesteś rzetelnym i wspierającym partnerem. Aby poprawić swoje umiejętności rozwiązywania konfliktów, ćwicz aktywne słuchanie, zachowuj spokój w trakcie niezgód i skupiaj się na szukaniu rozwiązań, a nie na obwinianiu. To pomoże stworzyć bardziej harmonijną relację i budować zaufanie w miarę upływu czasu. Jeśli uznałeś tę wskazówkę za pomocną, podziel się tym filmem z przyjacielem, który mógłby na tym skorzystać. Kreatywność i praktyczne umiejętności są często pomijane, ale mogą być niesamowicie atrakcyjne. Niezależnie od tego, czy to gotowanie pysznego posiłku, granie na instrumencie, czy naprawianie rzeczy w domu, te umiejętności pokazują zaradność i pomysłowość, co jest bardzo pożądanymi cechami.
Wyobraź sobie, że przygotowujesz specjalną kolację dla swojego partnera. Gotujesz posiłek od podstaw, może grasz trochę muzyki, której nauczyłeś się na gitarze, a nawet naprawiasz ten cieknący kran, o którym wspominała. Te gesty nie tylko pokazują twoją kreatywność i praktyczne umiejętności, ale także ukazują twoją troskliwość i zdolność do ogarniania spraw. Badania w Journal of Creative Behavior pokazują, że kreatywność jest powiązana z atrakcyjnością, ponieważ demonstruje umiejętności rozwiązywania problemów i innowacyjność. Praktyczne umiejętności natomiast pokazują, że jesteś kompetentny i godny zaufania. Kobiety doceniają mężczyzn, którzy potrafią radzić sobie z różnymi zadaniami i wnieść coś wyjątkowego do relacji. Aby rozwijać i pokazywać swoje kreatywne i praktyczne umiejętności, zaangażuj się w hobby, które cię interesują, a jednocześnie mogą przynieść korzyści twojej relacji. Niezależnie od tego, czy chodzi o naukę gotowania, granie na instrumencie czy projekty D I Y w domu, te umiejętności dodają wartości twojej relacji i czynią cię bardziej interesującym oraz atrakcyjnym. Zachowanie pewnego poziomu tajemniczości może utrzymać intrygę i ekscytację w związku. Choć ważne jest, aby być otwartym i szczerym, ujawnianie wszystkiego o sobie zbyt szybko może czasami zmniejszyć urok. Utrzymanie odrobiny tajemniczości sprawia, że relacja staje się bardziej dynamiczna i angażująca. Wyobraź sobie, że poznajesz kogoś nowego. Zamiast od razu odkrywać wszystkie karty, stopniowo ujawniasz różne aspekty swojego życia i osobowości. To utrzymuje jej zainteresowanie i sprawia, że pragnie dowiedzieć się o tobie więcej. Powolne ujawnianie swoich zainteresowań, doświadczeń i talentów może stworzyć poczucie ekscytacji i oczekiwania. Utrzymywanie odrobiny tajemniczości nie oznacza oszukiwania. Chodzi o to, by dozować informacje o sobie. Badanie w Journal of Personality and Social Psychology wykazało, że tajemniczość może zwiększać atrakcyjność, utrzymując poczucie ekscytacji i ciekawości. Nie ujawniając wszystkiego naraz, utrzymujesz świeżość i interesujący charakter relacji. Aby praktykować utrzymywanie tajemniczości, dziel się swoimi historiami i doświadczeniami stopniowo. Pozwól jej odkrywać różne warstwy twojej osobowości z czasem. To podejście utrzyma jej zainteresowanie i zawsze będzie czekała na więcej informacji o tobie. Jeśli uznałeś te informacje za pomocne, koniecznie subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących budowania udanych relacji. Przyjmując te siedem cech, inteligencję emocjonalną, poczucie humoru, emocjonalne bezpieczeństwo, ambicje i pasję, umiejętności rozwiązywania konfliktów, kreatywność i praktyczne umiejętności oraz utrzymywanie tajemniczości, możesz wyróżnić się na tle większości mężczyzn i stworzyć głębsze, bardziej znaczące połączenia z kobietami.
Dziękuję za oglądanie i nie zapomnij sprawdzić następnego filmu, który pojawi się na ekranie, aby uzyskać więcej cennych informacji. Do zobaczenia.